AZS UAM Poznań akademickim mistrzem Polski w futsalu kobiet. W poprzednim sezonie to właśnie triumfu w Ampach zabrakło klubowi z Poznania do potrójnej korony.
Brakujące od 6 lat, bo mistrzem Polski akademickim w futsalu byliśmy już dwa razy, w 2014 i 2016 roku, no ale faktycznie od tych 6 lat nam to trofeum brakowało gdzieś tam w kolekcji. Także tym bardziej się cieszymy, że udało się je zdobyć po tych 6 latach. Zawsze gdzieś tam byliśmy blisko, byliśmy zawsze w pierwszej czwórce, piątce.
Zawsze jednak czegoś brakowało. 3 lata temu był finał. Dopiero jednak w tym roku AZS UAM wywalczył upragnione trofeum. Podopieczne Wojciecha Weissa podczas turnieju finałowego w Krakowie nie przegrały żadnego spotkania. W meczu finałowym klub z Poznania mierzył się z AZS-em Uniwersytetu Ekonomicznego w Krakowie. Było to bardzo wymagające spotkanie. Futsalistki UAM-u popełniały wiele błędów indywidualnych, których nie potrafiły wykorzystać rywalki.
Mamy doświadczone zawodniczki, które już nieraz grały w tego typu meczach, czy to w reprezentacji Polski, czy w Ekstralidze, czy w Akademickim Mistrzostwach Polski. Bardziej mi się wydaje, że gdzieś tam zmęczenie całym turniejem i z tego wynikały jakieś tam błędy indywidualne. Na pewno troszeczkę stresu też było, bo jednak to był mecz o złoty medal, czyli wiadomo, że tutaj nie można się pomylić, że każdy błąd może spowodować, że tego medalu złotego nie zdobędziemy.
Takie błędy popełniły gospodynie całych zawodów. Na tablicy utrzymywał się wynik 0-0. Piłkarki UEK-u w ostatniej minucie spotkania przekroczyły limit przewinień. Do przedłużonego rzutu karnego podeszła Laura Czudzińska. Futsalistka UAM-u uderzyła nie do obrony. Kilkadziesiąt sekund później zabrzmiała końcowa syrena, a w ekipie Wojciecha Weissa nastąpiła eksplozja radości. Triumf tym bardziej imponujący, że szkoleniowiec klubu z Poznania miał do dyspozycji zaledwie 9 zawodniczek.
Ten skład się troszeczkę różnił od tego naszego ligowego. Natomiast mówię, ja zawsze powtarzałem i przed turniejem, i w czasie całego turnieju dziewczynom, że nie ilość, a jakość. My tą ilość przełożyliśmy na jakość. Faktycznie nie było nas dużo, ale była mega, bardzo wysoka jakość tego zespołu. Mieliśmy faktycznie 9 zawodniczek na tym turnieju finałowym. W porównaniu do Ekstraligi brakowało nam dziewczyn, które są już, brzydko mówiąc, za stare na akademickie rozgrywki.
Skład był przetrzebiony również przez problemy zdrowotne futsalistek. Dla podopiecznych Wojciecha Weissa najważniejsze jest jednak upragnione złoto. Czy to będzie sezon, w którym AZS zdobędzie potrójną koronę? Pierwszy krok w tę stronę został wykonany.